Pytanie, jakie cechy powinien mieć reporter, wiąże się z problemem, z problemem predyspozycji. To jest bardzo ważne, bo możemy porównać to do malarstwa, że w malarstwie jest ważne, żeby malarz miał swój sposób malowania i swoje tematy. No a jak to wygląda u reportera? Myślę, że jest kilka cech podstawowych dotyczących predyspozycji. No, przede wszystkim to, co wszyscy zawsze mówią, że trzeba mieć ciekawość świata, ciekawość ludzi. Hanka Kral mówiła zawsze, że trzeba mieć słuch. Trzeba mieć słuch na to, kiedy, prawda, pojawia się prawdziwy temat na reportaż. Nie można tego pominąć. I to jest taka cecha konstytuująca, to znaczy ciekawość świata. Ale to wszyscy ludzie mówią, że są ciekawi świata. Reporter to jest człowiek tak ciekawy świata, który dla tej zaspokojenia tej ciekawości jest gotów podjąć najwyższe starania, a w miarę upływu czasu to jest cecha zachowania, która można zaobserwować na co dzień. Dam konkretny przykład, że na przykład wsiadając do pociągu relacji Łódź-Warszawa, zawsze wsiadałem do ostatniego wagonu, żeby mieć przegląd, kto przechodzi przez peron dworca, żeby wiedzieć, kto tym pociągiem jedzie. Jak już popracowałem, skończyłem czytać książkę, czy napisałem tytuł do swojego reportażu, to tą ofiarę, którą sobie przyuważyłem, która wchodziła na, na peron dworca, odnajdywałem w pociągu, wyciągałem z tego przedziału, no i mówiąc krótko, miałem zawsze ciekawą co najmniej rozmowę, a bardzo często temat na reportaż. Ciekawość świata. Druga rzecz, że mm, reporter musi mieć, musi mieć empatię, musi się czymś przejmować. Bolesław Prus powiedział, że e, człowiek, który nic nie odczuwa, który jest zimny w środku, po prostu może dobrym kelnerem, ale nie dziennikarzem. I to jest coś takiego, że to przejmowanie się, mimo tego, że oglądamy spraw trudnych coraz więcej w życiu, właściwie nigdy nas nie znieczula. Kiedy jest coś ważnego naprawdę, to dziennikarz, reporter jest człowiekiem, który po prostu wczuwa się w sytuację ludzi, o których pisze, przejmuje się nimi, żyje nimi. Bez tego przejęcia się nie jest w stanie stworzyć jakiegoś autorskiego stosunku i autorskiego widzenia tematu, który ma podjąć. Kolejna rzecz to jest intuicja. No intuicja to jest coś takiego ważnego, że tu warto przyjść, a tam nie warto przyjść. Że wszyscy już wychodzą, a, a coś nam mówi, no trzeba zostać, prawda? I wtedy Jak to Andrzej Wajda mówi, aż tu nagle, bo w każdym reportażu raz na półtorej strony powinno być aż tu nagle. Jak nie ma aż tu nagle, to jest to po prostu zły reportaż, bo w życiu jest ciągle aż tu nagle, a reportaż jest tylko, jest samym życiem, więc powinno to być, więc intuicja, prawda? To jest temat, a to nie jest temat. To jest dobry bohater, a to nie jest dobry bohater. Intuicję mają świetnie rozwiniętą kobiety, natomiast my mężczyźni musimy bardzo ciężko pracować na to, co one mają za darmo. Więc intuicja jest bardzo ważna. Kolejna sprawa to jest po prostu chęć wiecznego uczenia się. Ludzie są przyzwyczajeni do tego, że, yy, że już coś wiedzą i potem z tego akumulatora korzystają. Reporter musi ciągle ładować te akumulatory, ciągle do nich tutaj tę energię dostarcza, ciągle się uczy, nowe tematy to są nowe wyzwania i wiąże się też z kolejną cechą, że ludzie mają życie poukładane i chcą mieć poukładane, chcą wiedzieć, kiedy idą do pracy, kiedy przychodzą z pracy, przestają o niej myśleć. Poniedziałek powinien się różnić od wtorku, a wtorek od wakacji. Podczas kiedy u klasycznego reportera ten porządek jest zaburzony, prawda? Poniedziałek mamy w środę, środę w czwartek, nic się nie zgadza. Do tego trzeba mieć predyspozycję. Są ludzie, którzy kochają coś takiego i z kolei nie, po, nie umieliby żyć w świecie poukładanym. No, czy, czy macie taką cechę, bo jest ona bardzo ważna. Następną cechą jest cecha, że reporter to jest człowiek czasu teraźniejszego. To jest człowiek, który potrafi wykorzystać czas, który właśnie istnieje. To znaczy to poczucie, że teraz najciekawiej jest tu, kiedy my tą audycję robimy, a nie gdzie indziej. Tym bardziej, tymczasem my jesteśmy krajem takim, że ludzie albo myślą o przeszłości, o tym, co się stało, albo myślą o przyszłości. Ja obserwuję studentów, to oni na zajęciach dają do zrozumienia, że są tu przypadkowo, że właściwie gdzie indziej jest to ciekawe miejsce i w ogóle ciekawiej to będzie w piątek, jak będzie nadchodziła sobota, albo ciekawie to będzie w niedzielę, a już najciekawiej to będzie na wakacjach, prawda? Podczas kiedy życie reportera, najważniejszy etap to jest zbieranie materiału. Pisarz pisze przy stole, może wszystko zmienić. Reporter jak nie był, nie zdobył materiału, jak nie przeprowadzi jakiejś rozmowy, to nie wymyśli tego przy stole. Można felieton napisać w domu, esej można napisać w domu, ale w domu nie można napisać reportażu. Żeby napisać reportaż, trzeba wyjść za okno. I ta cecha sprawdzenia się w momencie, kiedy to się dzieje, prawda, że, jest, że jesteśmy ludźmi czasu teraźniejszego, to na Brooklynie można zobaczyć, czy gdzieś tam na Harlemie, kiedy czarni przedstawiciele Ameryki nie żyją ani tym, co było wczoraj, ani tym, co będzie za dwa dni, tylko dzisiejszy wieczór się liczy. Widać, jak chłopaki stoją pod bramami, słuchają muzyki. To wszystko się dzieje w czasie teraźniejszym. I reporter to jest człowiek czasu teraźniejszego. Ja myślę, że tych cech można by wymienić więcej. Cały czas trzeba zwracać uwagę na jedną rzecz, że mamy je w różnym stopniu, te cechy są trenowalne. To znaczy ktoś może mieć gorsze predyspozycje, ale wieczne zwracanie uwagi na to, co jest w tym zawodzie najważniejsze, prawda?
Powoduje, że możemy jakieś cechy rozwijać. Widzę to często, że przychodzą ludzie o kapitalnych predyspozycjach i oni z nimi nic nie robią, przysypujmy je kurzem. A czasem przychodzi ktoś o średnich predyspozycjach, ale skupiony, kochający swoją pracę, potrafi je rzeczywiście trenować i rozwijać.